Słoneczna Kalifornia. Hollywood, bogactwo, spełnione marzenia. Tak wygląda w filmach. Ale jest jeden kanał na YouTubie, który pokazuje jej zupełnie inną twarz. Twarz, która dla wielu jest dołująca, a mimo to ma dziesiątki tysięcy fanów. Dlaczego? Obczajmy to. Poznajcie Asię, Polkę, która wyemigrowała i prowadzi kanał Californijka. Ale jej filmy to nie są turystyczne vlogi. Asia pokazuje życie. To prawdziwe, z problemami. Mówi o kosztach życia, o bezdomnych, o tym, że Hollywood Boulevard to często po prostu brud i rozczarowanie. Na pierwszy rzut oka to brzmi jak przepis na depresję. Ale coś sprawia, że ludzie wracają po więcej. Cały fenomen można zamknąć w jednym słowie – kontrast. W świecie, gdzie wszyscy udają, że mają idealne życie, Asia jest szczera. Jej filmy to antymarketing. Nie sprzedaje marzenia, tylko opowiada o rzeczywistości. I to jest to, co przyciąga widzów z grupy 18-40 lat. Oni nie szukają kolejnej bajki, szukają prawdy. A jej widzowie? Czują, że rozmawiają z kimś, kto ich rozumie. Ktoś, kto tak jak oni ma swoje frustracje i nie boi się o nich mówić. To buduje niesamowite poczucie wspólnoty. To, co z boku wygląda jak depresyjność, dla jej fanów jest odwagą. To sygnał, nie jesteś sam, nie tylko twoje życie nie jest idealne. W tym tkwi cały sekret sukcesu. Zamiast unikać trudnych tematów, Asia uczyniła z nich swój znak rozpoznawczy. I ten charakterystyczny, melancholijny styl stał się jej największą siłą. Californijka pokazuje, że w erze idealnych kanałów i wiecznego uśmiechu autentyczność to supermoc. Ludzie szukają prawdy, nawet jeśli jest trudna. I to jest coś, co każdy twórca powinien zapamiętać. A ty? Znasz Kalifornijkę? Jakie kanały oglądasz, żeby poznać prawdziwą, nieidealną stronę świata? Daj znać w komentarzu.